Kate i William to para uwielbiana przez fanów brytyjskiej rodziny królewskiej, ale ich związek kryje nieznane dotąd sekrety. Autor książki Yes, Ma'am, The Secret Life of Royal Servants, Tom Quinn, ujawnia, jak Kate radzi sobie z humorem męża, traktując go czasem jak czwarte dziecko. Poznaj szczegóły. Od lat członkowie brytyjskiego rodu królewskiego niezmiennie wzbudzają ogromne zainteresowanie zarówno mediów, jak i wiernych fanów tej rodziny. Szczególną sympatią i życzliwością cieszą się Kate i William, którzy w oczach wielu uchodzą za doskonale dopasowany duet. Jednak tylko nieliczni są świadomi prawdziwej dynamiki ich małżeństwa i tego, co dzieje się za kulisami ich związku. Ostatnio pojawiły się zaskakujące informacje o ich relacji, które mogą wzbudzać niedowierzanie, szczególnie jeśli chodzi o sposób, w jaki księżna odnosi się do swojego męża. Nie zawsze jednak wszystko między nimi układało się bezproblemowo. Był czas, gdy para postanowiła się rozstać, a później, po kilku miesiącach oddzielnego życia, doszli do wniosku, że nie potrafią żyć bez siebie nawzajem. Z tego powodu zdecydowali się na zaręczyny w 2010 roku podczas jednej z zagranicznych podróży. Rok później, na końcu kwietnia 2011 roku, odbyła się ich huczna ceremonia ślubna, która przyciągnęła blisko 2000 zaproszonych gości z różnych zakątków świata. Nie da się ukryć, że przyszli monarchowie Wielkiej Brytanii są ze sobą związani od długiego czasu, co pozwoliło im dogłębnie nauczyć się, jak razem żyć i funkcjonować. Jednak sposób, w jaki księżna odnosi się do swojego męża, może być trudny do uwierzenia dla wielu obserwatorów. Wieści o tym, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami znanych małżonków, niezmiennie budzą wielką fascynację i zainteresowanie. Tym razem pewne sekrety dotyczące najbardziej rozpoznawalnej brytyjskiej pary ujawnił Tom Quinn, autor publikacji zatytułowanej Yes Ma'am, Tajemnicze życie królewskich służących. W swojej książce przedstawia rozmowy, jakie przeprowadził z różnymi obecnymi oraz byłymi pracownikami pałacu, próbując przybliżyć, jak funkcjonuje ta rodzina od wewnątrz. Autor twierdzi, że Middleton ma ogromny wpływ na swojego męża i traktuje go niemal jak swoje kolejne dziecko, co bez wątpienia dodaje intrygującego wymiaru ich relacji. Co jakiś czas zdarza się, że William doświadcza drobnych wybuchów frustracji i irytacji, szczególnie gdy sprawy nie układają się tak, jakby sobie tego życzył, co często wiąże się z jego rolą jako następcy tronu brytyjskiego. Kate, jego żona, doskonale potrafi sobie z tym radzić, podobnie jak z kaprysami trojga ich dzieci, księcia Jerzego, księżniczki Charlotte i księcia Louisa. W pałacu krąży nawet humorystyczna opinia, że Kate traktuje Williama jak czwarte dziecko, ponieważ czasami jego zachowanie przypomina kaprysy dzieci.
Te obserwacje Queen w rozmowie dla Fox News Digital opiera między innymi na wypowiedziach jednego z pracowników pałacu. Nie potrafię sobie wyobrazić, gdzie byłby William bez Kate, mówiła jedna z osób pracujących w pałacu. Kate nie jest przyzwyczajona do tego, że wszystko jest za nią robione od zawsze, dlatego potrafi go uspokoić, gdy staje się trochę nastrojowy. Czasami śmieje się, że musi traktować go jak swoje czwarte dziecko. Twierdzi się, że zarówno William, jak i jego ojciec, król Karol III, stawiają wysokie wymagania swojej służbie i nie przebierają w słowach, gdy te standardy nie zostają spełnione. Wszystko musi być idealnie zorganizowane, garnitury wyprasowane i przygotowane na podstawie wcześniejszego omówienia, buty dokładnie wypolerowane, a krawaty starannie dobrane. Kąpiel musi odbywać się o tej samej porze każdego dnia. Zarówno król Karol, jak i książę William potrafią zdenerwować się, gdy rzeczy nie idą zgodnie z ich wymaganiami i bardzo szybko tracą cierpliwość. W przeciwieństwie do swojego męża, Kate Middleton uchodzi za osobę znacznie łatwiejszą we współpracy i bardziej wyrozumiałą z uwagi na fakt, że od najmłodszych lat nie była przyzwyczajana do aż takich luksusów. Osoby, którym od najmłodszych lat wszystko jest podawane na tacy, często bywają zepsute i łatwo wpadają w irytację, ponieważ nie mają zielonego pojęcia, jak wiele wysiłku wymaga pranie, prasowanie, polerowanie czy szycie. Nigdy nie mieli okazji samodzielnie się tym zajmować, stąd brak świadomości o trudzie takich zadań, zauważył pewien doradca. Jednak odkąd William wszedł w związek z Kate, jego podejście do wielu spraw przeszło znaczne przeobrażenie. Działo się to głównie dlatego, że Kate pragnęła, by to oni sami, a nie osoby specjalnie w tym celu zatrudnione, zajmowali się wychowaniem swoich dzieci. Mimo to Kate zawsze traktowała wszystkich pracowników z ogromnym szacunkiem i serdecznością, co zjednywało jej przychylność. Kate z wielką otwartością przyjmowała wskazówki zarówno od osób na niższych stanowiskach, z którymi zawsze potrafiła znaleźć wspólny język, jak i od bardziej wpływowych dworzan. Nie zrażała się nawet wtedy, gdy niektórzy z nich na początku wydawali się nieprzyjaźni i niesforni, jak zauważyło źródło bliskie Quinnowi. Pomimo próśb o wyjaśnienia ze strony Fox News Digital skierowanych do biura reprezentującego tę książęcą parę, Pałac Kensington postanowił nie udzielać komentarza w tej kwestii. Ich oszczędna i lakoniczna odpowiedź zawierała jedynie komunikat, że nie będą odnosić się do tego typu publikacji.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.